Ty dziwko jebana, czemu oni kurwa się odzywają? Co to za pierdolony śmieć jest? Siema, byczki. Byczki. Pobudka z rana, halo. To rano wstaje, temu Pan Bóg daje. Proste. Gramy dzisiaj pajacem magicznym. A nie wiem, czy z kamerką. Sami ocencie. Czy powinna być kamerka, czy nie. <laughs> Mam świeżo umyte włoski. Ale nawet nie poczesane. Może bez kamerki, co? I tak dzisiaj króciutki stream. Jak za kolicha. O kurwa. Ej, widzowie, jest mniej czy więcej, czy tak samo? Bo jak jest więcej zakola, to trzeba będzie się wpierdolić na farmakologię, czy jak to się tam nazywa. Na leki. Więcej jest? Naprawdę? Nie jest to możliwe. Patrzcie widzowie, jak wygląda kurwa ten apeszako. Jak jest apeszako, to jest oro. Tutaj Zakiem na topie zagrałem, ale to z grywu trollował. Bo se wziął aftershocka na Wiktorze. No, ale jak wjeżdża apeszaker, to nie ma opcji kurwa przegrać. No nie ma takiej opcji. Wszystkie winy apeszako. A na ostatnie 15 gier 14 winów, jedna porażka. Jak widzę takie statystyki, to czuję mrowienie na jajkach. Ale oby się nie skończyło, bo może to jest miłość do pierwszego lose streaka. A bot jest do zgankowania, ale nie w takiej pozycji. I chyba nie przed szóstką też. Ja pierdolę, oni znowu na kurwę dostają.
No kurwa, ja padam, a mi nikt nie pomaga. <laughs> Ja pierdolę, no. Nie wiem. Nie chce mi się już, kurwa, już mi się nie chce. Czemu oni ich nie gonili z autoataków, kurwa? Czemu oni się boją podejść? No przecież mieli po 200 HP, kurwa. Nie wiem, no takie pizdy jebane, kurwa. Jak nie trzeba, to stoją tu pod turetem i dostają dubla od Eliski, kurwa. Jak trzeba pomóc, to chłopy spierdalają. A Illaoi też się mogła tepnąć, to jest prawda. Nasze chłopaki to sobie tak losowo speli używają na bocie. Nie wiem, chcesz to dajwować? No dobra, to dawaj, wpierdalamy się. No oba summonery są przecież dostępne, kurwa. Bo jakby nie. No i tyle właśnie jest, kurwa, z ganka, jeszcze ja się wyjebię. No czemu mamy Kalistę z Senną, kurwa? Mam nadzieję, że ich dobijecie, co? Dobra, git.
Więc z całego towera będzie prawie.
Wystawiłem mu, kurwa, 3 kile, sforsował jakiegoś debilnego dive'a. Biorą Sennę, kurwa, z Kalistą i on coś pisze, śmieć jebany, po tym jak nafidował Eliskę, żeby sobie miała early game. Najlepszy, kurwa, champion do early game'u chyba w tej grze. W lesie. Nie no, co za pies pierdolony. Czemu nie wyrywa się im kończynek z urzędu? To jest pytanie. No i Illaoi się właśnie wyjebała 1 na 1. Też sobie coś napiszę. W grze komputerowej z urzędu oczywiście. No co zrobisz? No nic nie zrobisz. Taka gra. Czy ja jestem w stanie ujebać tego Malzahara? Chyba nie. Nie, bez szans. Rakan jest giga broken czempionem. Na solo kolejce przynajmniej na pewno. Dobrze, mamy Sennę. Senna to wykurwisty czempion.
Nie wiem, kurwa, pikowanie Senny na supporcie na solo queue to jakiś gigatrolling, jak nie grasz duo bota. Ten Heros jest kurwa useless, taki Rakan. Forsuje wszystko. Spierdala przed gankiem. Engage'uje. A nie wiem, ludzie, którzy mówią, że Senna jest OP, to są jebnięci na głowę. Tak o, do piknięcia losowo na solo queue.
<laughs> Szybki next.
No, <laughs> to niezły kurwa hitbox. Chyba sobie jaja robisz. Oj tak, Kalista i Senna przegrywają na Varusa, kurwa, 1v2. Zajebisty bottom. Jungle diff, no tak, tak. Znowu strollowałem gierkę, ale dobrze, że nie grałem z tymi kurwami Shakosem, bo szkoda winrate'a. Nie da się ich pociągnąć. To zwykłe szmaty. Jedyne ich miejsce to jest kurwa piekło po sądzie ostatecznym. I oby kurwa jak najszybciej się sprawa potoczyła. <laughs> Ale w grze komputerowej. W Green Hell. Zielone piekło oczywiście. Tak, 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 tak.
Dwóch na low.
O kurwa. No i idę farmić. O, da Kalista nie chce tutaj strzelać, widzę. Erki nie ma Malzahar. No to jeszcze turę.
Może w następnej gierce jakiś poradnik DA co?
No ta, no teraz zbanowali. Tak ten zagrał. A nie wiem, czy słusznie. Tak jak mówię, no szkoda winrate'a na granie z kurwami.
To jest do wygrania chyba jeszcze.
No jako tako jest, no ale to wiesz. No mają kile na Elisce, no teoretycznie jakby ten... <clears throat> Bo Saula to by się już przydało, tak powiem, powalczyć. Może ty się musisz do bazy cofnąć. No nic, no trzeba będzie próbę stila wykonać chyba.
No i tak na topie.
No ma TPK niby, no. No, niestety. Ty dziwko jebana, czemu oni kurwa się odzywają? Co to za pierdolony śmieć jest? OTP Illaoi, 600 gier w tym sezonie Illaoi. Ma czelność kurwa pisać coś, no spierdol jebany. Nie wiem. Nituje w każdej grze Illaoi, kurwa. Ma więcej wyjeb... On ma 1,5 KDA po 600 grach na Illaoi. No niesamowite to jest. Nie wiem, no chłop miał większy range smite, a tam się wyjebał na 780 chyba ten Drake. Co zrobisz, no?
No już kamerkę i tyle.
No pierdolę. Zajebał mnie dotek. Dobra, nie no, poddajmy to. Czemu od razu użyłam? Bo chcę sobie zadać depsa i spierdalać. Comeback. No nie wierzyłbym w to. Generalnie to gierki się comebackuje jak... Wiecie, jak jest jakaś fajna łapanka, coś takiego.
A, Taylor nic nie robi.
No i to jest kurwa useless champion.
Illaoi to heros, który kurwa nic nie robi. Jest stworzony tylko i wyłącznie do 1 na 1. Chłop wbił mastera tą Illaoi tylko dlatego, że zajebał nią wystarczająco dużo, w tym przypadku 600 kurwa gier w tym sezonie i rozpierdalał procentowo większość kurwa autofilów na top lane'ie. I puszował do samego inhibitora. No i tak wygląda kurwa ranking w Lidze Legend.
Your inhibitor is respawning soon.
<clears throat> Ta Illaoi jest szósta na EUW. Ja pierdolę, chłop jeszcze im mówi, że chłop z dobrą Illaoi, bo na LoL Skillu zajmuje szóstą pozycję. No kurwity dostanę zaraz. Dawaj, wpierdalamy się. No niestety, wyjebałem się już. Big szkoda. <laughs> A co my możemy zrobić? Przecież nie wygramy tej gry, kurwa. Nie wiem, czemu oni FF-a nie dają od tak 9 minut. Mamy useless postacie.
Your turret has been destroyed. Your inhibitor has been destroyed.
No tak jak mówię, no cieszę się, że nie wybrałem tu AP Shaco, bo nie ma kurwa szans wygrać.
Ja nic nie mówię nawet. Nawet reportów nie dałeś.
O kurwa, zapomniałem. No ale się pomodlę za nich.
Zrobię to za ciebie, spokojnie.
Nie no, jeszcze ktoś na czacie napisze, żebym nie chodził do lasu setem. Ja rozumiem, że się naoglądałeś DJ-a Śmierci Nervariena, co ci pisze, żebyś w Goldzie grał do końca, kurwa. I grał postaciami prostymi. Ale rozumiesz, kurwa, że jak moja drużyna intuje, ja nie mogę nic zrobić dżunglerem. No nic.
Rozumiesz, nieważne jak bardzo bym chciał. Ja zaczynam od reda, Eliska zaczyna od reda. Ona kończy na botside w trzeciej minucie, ja kończę na topside. Jak chłopy się wypierdalają za 2-0 na bocie dla Eliski, no to nie mają nic, nie mogą pierdolić. No nie steleportuję się na tego bota, choćbym chciał, kurwa, bardzo. Ja nie wiem, czy wy to rozumiecie, czy wy trolujecie.
Ta sama Senna w ogóle.
No i Gragasek se przyjdzie kilka dokończyć. No kurwa, niestety, no co zrobisz? Jeszcze jest to do poddania, kurwa. Aż chłop se używa trinketa. Czerwony trinket. Pod tureta. No trudno, co zrobisz? To niezła niewidzialność. Jak mnie widzą. Pokczam dla trinketa. Bo mają Soula i Nashora. Ale my już mamy 3 itemki na Kajsie. To jest win chyba. Jest szansa to przegrać w ogóle?
Jednak jest.
Nie, wydaje ci się.
Siema Marcinku, oglądałem wczoraj twojego Shaco i serio rozpierdalasz. Pozdrawiam serdecznie.
Dziękuję, Rasamak.
Kiedy masz urodzinki?
Nie no, co ty?
RRRRTRRRJ.
Co ty mówisz? Ja troluję totalnie, zobacz. Przeze mnie się Irelia wyjebała 11 razy, a Kajsa 10 i Senna 9. Jestem totalnym frajerem na tym Shaco i troluję całe życie. O, to też mi się przyda.
Na naszym serwisie jest wiele poradników o tym, no, to możecie to sobie wsadzić w dupę. Ale zanim zaczniemy, jeśli lubisz otwierać paczki za 7,5 koła i dostawać w nich rozczarowanie oraz odrobinę depresji, bo ja na przykład nie lubię, dlatego zapraszam.
O, Akademia Ligi Legend. Co jest, kurwa?
Akademia Ligi Legend. Prowadzi Grzybek.
Grzybek prowadzi.
Cześć, zapowiadałem wam poprzednio, że dziś ujrzycie drugą część materiału o dżungli, ale niestety się z nim nie wyrobiłem na czas. Trochę dodaję, trochę odejmuję, no w każdym razie będzie gotowy w przyszłym tygodniu. Aby jednak nie pozostawić was z niczym, na dziś prezentuję odcinek, który i tak miał się pojawić, czyli 10 porad, jak wygrać mecz i jak ogólnie wygrywać jak najczęściej. Jak ktoś chce, to w opisie są timery konkretnych porad. 1. Korzystaj z minimapy. Minimapa to jedno z najważniejszych
Nie mogę, ja mam challenge, że mam Jezuska na minimapie. Nie mogę podglądać.
2. Wizja. Oczywiście minimapa, która jest cała pokryta mgłą wojny.
Dobra, wizja.
3. Utrzymuj porządek w ekwipunku. Jeśli masz przedmioty...
No proste. Wiadomo, że miecz, który pointuje w lewą stronę, musi być w lewo. Ten po prawej na prawo. Buty na środku, na dole. Jak masz kask, to na środku, na górze. <laughs> Tylko tak się da wygrać grę. Dobra, to czwóreczka.
Miniony. Te małe robaczki są bardzo potężne.
No to jestem specjalistą w podpierdalaniu akurat. Z linii.
5. Subskrybuj kanał Akademia Ligi.
No to nieźle, kurwa.
6. Nigdy się nie poddawaj.
<laughs> Jak kurwa nie?
7. Nigdy nie bądź to.
<laughs> Nie no. Piękne te porady.
8. Kile nie są najważniejsze.
<laughs> Nie mogę, kurwa. <laughs> Za dużo, za dużo już. Nie no.
User was moved to your channel.
Nie ma Wysocki.
Ja widzę, fajny poradnik oglądasz.
No, no.
9. Obiektywy. Solo queue to nie piątki.
Solo to gówno jebane. Nie no, powiem wam, że to są takie porady dla... Jak ktoś wbił 30 level dopiero. Już po dwóch grach mu się nie chce grać solo queue.